Hej wszystkim, z tej strony Szuki, a dziś z okazji Halloween postanowiłem wydać dłuższy materiał. Koniecznie daj lajka i napisz komentarz, jak ci się podobało. Uwaga, proszę o pomoc. Zostałem sam na wyspie pełnej zombie. Dużo mi czasu nie zostało. Jeżeli dziś nie odlecę samolotem, będzie już po mnie. A więc słuchaj, mój widzu, dzisiaj postaramy się wydostać z wyspy pełnej zombie. Na początku przedstawię ci naszą trasę do przebycia oraz pokażę, jakie zagrożenia na nas czekają. Oglądaj do końca, a zobaczysz, czy udało mi się wydostać z tego piekła. A więc na początku wyjeżdżamy z naszego rodzinnego miasta i kierujemy się w kierunku autostrady. Oczywiście po drodze będą czyhać na nas nasi przeciwnicy w postaci zombie. Kolejnym problemem będą tiry, które za wszelką cenę będą chciały nam przeszkodzić w dostaniu się do tunelu. Po przejechaniu jego zostanie nam tylko do pokonania horda nieumarłych. Jeżeli jakimś cudem przeżyjemy, to dalej powinno być prosto. Mianowicie musimy wsiąść do samolotu, a następnie uciec do bezpiecznego miejsca na ziemi. Dobra, plan prosty, zobaczymy jak z wykonaniem. Dobra, zaczynamy. Ale co jest? To miasto miało być bezpieczne! A, a no tak. Dobra, lecimy. Nie ma czasu, powiem wam tak. Ledwo się zmieściłem może na drodze teraz, ale mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Dobra, pojechali, pojechali. Co? Nie, nie, nie! To jest już druga próba i nawet nie wyjechałem z miasta. Dobra, nieważne. Dobra, teraz już na pewności. Gościa się nie boję, bo wiedziałem, że będzie. Zobaczymy, co nam teraz tutaj Bóg przyniesie i co pozwoli nam wygrać w końcu. Dobra, póki co jest bezpiecznie. Zobaczmy. Co? Nie! No nie! Zamieniłem się w zombiaka! Boże, jeszcze podjechał drugi. Oni mnie wżerają tam. Dobra, lecimy. Przejechaliśmy tamtych zombiaków. Tak, dobrze jest. Tu póki co ciszej spokój, ale słyszę, słyszę jakiegoś, słyszę jakiegoś tutaj. Gdzie, co jest? Czemu on? A, chyba się zbagował trochę. Chyba, chyba tak, chyba jest trochę zbagowany. No ale dobra, lecimy. Lecimy i co teraz tutaj będzie? Co? Nie! Nie, nie! Nie dotknął mnie! Nie dotknął mnie, jest git, wyjeżdżaj, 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 szybko, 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 szybko. Szybko, dobra, co? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No nie! Silnik mi nie działa! Nie! Zostaw mnie! Okej, jestem zombiakiem znowu. Dobra, teraz się nie dam. O, nie ma tu gościa. Pewnie dopiero, po dopiero nadjeżdża. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, zobaczymy, co teraz będzie dalej. Co tu miało być po drodze jeszcze? Co tu miało być? Yy, a, autostrada, dobra, lecimy na autostradę. Dobrze, bo... Co? Co jest? Jeden, drugi! A idź, barierka, mam nadzieję, że dojadę jeszcze. Nie, co ja tu odwaliłem? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Gość mnie goni, gość mnie goni, no dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Teraz najgorsze chyba tiry są, a nie, później, później jest gorzej, ale dobra. Dobra, spróbujemy. Nie, no znów w drift wjechałem.
I znowu zaraz rozwalę auto. Ale nie! Co? Nie! Nie! I o drzewo się rozwaliłem. Jeszcze się cofnęły na mnie. Dobra, lecimy. Teraz jest duża szansa. Za nami już nikogo nie ma, bo pojechałem daleko. Znowu w drift wjechałem. Co ja mam z tą barierką? Nie wiem, co mam z tą barierką. Dobra. Damy radę pojechać dalej. Damy radę, na pewno damy radę. Nie, nie, kurde! Co ja zrobiłem? Miałem skręcić w drugą stronę. Ale mi nie wyszło. No cóż. Dobra, ostatnia szansa. Lecimy i tym razem na pewno się uda. Musi się udać, no bo... O, jeden! Jest dobrze, drugi, o! Udało się, dobra. Lecimy do tunelu. Mam nadzieję, że tam nic nie będzie na nas czekało. Dobra, tunel powoli jest bezpieczny, więc w sumie jest dobrze, jest dobrze. No ale zobaczymy teraz, jak nam pójdzie. Przed hordą. Nie no, myślę, że będzie dobrze chyba, co? Yy, co jest? Nie, oni są przede mną, o nie! No i znów się zamieniłem w zombiaka. Najsik. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Teraz zobaczmy, jak pod inną kamerą przylecimy. Mam nadzieję, że zdążymy, bo będę musiał zacząć od nowa, ale... Oczywiście musiałem się znów zamienić w zombiaka. Kto jak nie szuki, kto jak nie szuki. Dokładnie. Jedziemy, teraz troszeczkę przyspieszyłem, więc może uda mi się ich ominąć. Nie wyjechali jeszcze, nie wyjechali, dopiero jadą. Dopiero tam jadą, jest dobrze. Tam wyjeżdżają już powoli, wyjeżdżają, wyjeżdżają, ale... Ale jest git, Damy, daliśmy radę wyjechać. Uciekamy im. Dobra, jesteśmy już przed lotniskiem. Powinno być już spoko w takim razie. No dobra, zobaczymy. Lecimy, lecimy, lecimy. Trochę zwolnić trzeba, żebym się nie rozbił, bo już i tak jestem ostatecznie dobity po prostu. Dobra. Jeden, dwa. Nie zdążyli, nie zdążyli. Po drugiej stronie trzeci się na mnie cofa w ogóle. Co jest? No ale dobra, jeszcze tir. O kurde, tir! Jest! Jest! Udało się! Udało się, dobrze. Dobrze, teraz rondo, z czego pamiętam, trzeba przejechać. I jesteśmy już prawie na miejscu. Tak, stacja benzynowa i jest przed nami, jest przed nami port lotniczy. Dobra, mamy szansę. Tylko który to był wjazd? Dobra, nie, na pewno nie lewy, na pewno nie lewy, prawy, prawy, prawy. Dobra, lecimy dalej, lecimy szybko i dojechaliśmy, dojechaliśmy. No nie, miskę ule- olejową mi urwało. No dobra, ale samochód jest mi już niepotrzebny. Dojdę na piechotę, dojdę na piechotę, tylko... Dobra, zostaw ten samochód, idziemy, idziemy po prostu. O Jezu, nigdzie nikogo nie ma? Nie ma na pewno, dobra, nie ma żadnych zombiaków w okolicy. Już odpalony, czekał na nas tylko. Wsiadamy i lecimy, lecimy. Jak to się w ogóle, czekajcie, jak to się, jak tym się sterowało w ogóle? Ja, ja umiem samochodem, mam prawo jazdy, a nie na, a nie prawo jazdy na samolot. No ale dobra, mam, wiem gdzie gaz, lecimy. No i wystartowali! Mamy to, widzowie, mamy to, wygraliśmy chyba.
Proszę bardzo, proszę państwa, polecieliśmy. Ale zaraz, nie, nie cofaj się, nie cofaj się, nie, nie! No i jeszcze raz. Dobra. Próbujemy jeszcze raz startować po prostu. Tym razem mam nadzieję, że się uda. Tak jest, wylecieliśmy. Dziękuję wam za oglądanie w takim razie, widzowie. Jeżeli film wam się spodobał, no to nie zapomnijcie o lajku albo subiku. I co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. O ile, o ile dolecę. Dolecę? Dolecę czy nie dolecę? Czemu ja robię w ogóle beczki nad lotniskiem? To tak ze szczęścia? Nie wiem, nie wiem po prostu. No dobra.